Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę, jak z tych oto składników, które tutaj mam, zrobić aromatyczny, korzenny ekstrakt, który możemy dodawać do różnych nalewek, aby były jeszcze smaczniejsze i bardziej rozgrzewające. Robiłem kiedyś ten ekstrakt właśnie z tego przepisu i dodałem go do likieru cytrynowego limoncello i wyszedł naprawdę przepyszny, korzenno-cytrynowy likier. Tak więc dzisiaj pokażę Wam przepis na taki ekstrakt, którym będzie można później zaprawić między dziesięć a piętnaście litrów nalewek czy likierów. Będziemy potrzebować dwa gramy mielonej gałki muszkatołowej, pięć gramów mielonego imbiru, dziesięć gramów cynamonu, może być też w laskach, taki niezmielony, gwiazdki anyżu. Ja mam tutaj cztery gwiazdki, które ważą około trzech gramów, dziesięć gramów goździków całych. Można dać trochę więcej, jak ktoś lubi bardziej goździkowe smaki. pięć gramów kardamonu. Oprócz tego potrzebujemy miód, najlepiej jakiś aromatyczny. Ja mam tutaj gryczany i miodu potrzeba około siedemset gramów, trzysta gramów suszonych śliwek i będziemy potrzebować jeszcze pół litra spirytusu, który rozcieńczymy do pięćdziesięciu procent, dodając jeszcze pół litra wody i kilogram pomarańczy. I od nich zaczniemy. Musimy je najpierw wyszorować, sparzyć, aby pozbyć się zanieczyszczeń ze skórki. Staramy się dobrze wyszorować, aby jak najwięcej zanieczyszczeń ze skórki usunąć. Przelewamy wrzątkiem. Z pomarańczy musimy obrać skórkę. Ważne jest, żeby brać jak najmniej tego białego albedo, które jest w środku, bo to białe dodaje nam goryczy. Zobaczcie, tak to w zasadzie powinno wyglądać. Skórka jest obrana. Teraz z owoców wyciśniemy sok. Ja wyciskam ręcznie.
Przelałem jeszcze przez sitko, żeby pozbyć się miąższu. Kolejny etap to jest dodanie śliwek. Warto je pokroić. Będzie nam potrzebny słój. Ja mam tutaj trzylitrowy i do niego będziemy wrzucać te wszystkie składniki. Wrzucam śliwki, skórkę pomarańczową i pozostałe przyprawy. Wlewamy sobie do garnka sok wyciśnięty z pomarańczy i w nim rozpuszczamy miód. Rozpuszczając miód nie podgrzewamy za bardzo, ewentualnie tylko trochę, tak do czterdziestu stopni, aby nie tracić korzystnych właściwości prozdrowotnych. Miód mamy rozpuszczony. I teraz mieszając dolewamy alkohol pięćdziesięcioprocentowy w ilości około jednego litra. I mamy pomieszany ten litr alkoholu pięćdziesięcioprocentowego, który powstał przez pomieszanie pół litra spirytusu i pół litra wody. Wlewamy ten cały płyn do naszego słoja. Teraz odstawiamy to na dłuższy czas, aby się to macerowało. Po około miesiącu filtrujemy płyn i mamy ekstrakt, którym możemy zaprawić między dziesięć a piętnaście litrów nalewek. Ten sam przepis możemy wykorzystać, dodając te składniki poza spirytusem do wina jakiegoś czerwonego na etapie cichej fermentacji i dzięki temu będziemy mieć przepyszny, korzenny grzaniec. Zobaczcie, jeszcze mi się udało. Poszukałem i znalazłem ten likier korzenny, który robiłem właśnie z tego ekstraktu poprzez dodanie tego ekstraktu do likieru limoncello ze skórek cytryn.
I dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda i chciałem coś o nim powiedzieć, jak ma się smak. Dodawany był w ilości sto mililitrów ekstraktu na każdy litr końcowego produktu, czyli dziesięć procent dałem i zaraz Wam pokażę. I to jest właśnie ten likier limoncello. Kolor taki przyciemniony lekko. Sama cytryna tak nie wygląda. Tutaj to jest z powodu tych śliwek suszonych, które daliśmy i przypraw. Wygląda apetycznie. W zapachu bardzo przyjemny, korzenny, cytrusowy. Wyczuwam goździki. Bardzo przyjemny zapach, jak ktoś lubi. No a jak smak? No, w smaku jest bardzo dobry. Bardzo dużo się dzieje na języku. Smak cytrusowy w połączeniu z przyprawami korzennymi. Gdzieś te śliwki lekko schowane, ale też wykańczają. Bardzo ciekawy, rozgrzewający, taki piernikowy smak. Przyprawy, które daliśmy, one się bardzo dobrze harmonizują. Polecam ten ekstrakt jako dodatek do likierów, nalewek, ale też jako zaprawka do wódki można go zastosować i myślę, że nada przyjemnego, korzennego smaku. W dzisiejszym filmie to chyba wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania również innych filmów z przepisami na ciekawe wina i nalewki. Pozdrawiam.